Co to znaczy kongres? To będzie kongres?
Panie Stanisławie, jeszcze pod naszą flagą Feniksem na pamiątkę z Olkusza.
Tak.
Tu ma proszę marker.
Aha, napisać, tak?
Tak, ale ten podpis wystarczy, bo na pamiątkę będziemy sobie kompletować.
To tutaj szefa powinniście wziąć na przywódcę tej partii. I już.
Nie, ja już.
A pan reprezentuje jakąś partię?
Nie.
No to wziąć szefa na przywódcę partii, Kongres Nowej Prawicy, czy jak nazywa i już.
Będzie. Na YouTubie i będzie ogłoszone na stronie, no.
No.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
No.
Można jeszcze książkę?